Kto chce prawdziwie czynić miłosierdzie, musi sam stać się bezinteresownym darem dla drugiego człowieka. Służyć bliźniemu, być dobrym jak chleb, mówił brat Albert Chmielowski. Liczy się, że w Częstochowie może żyć nawet pół tysiąca bezdomnych. Zdecydowana większość z nich to miejscowi. Opuszczeni przez rodziny, przyjaciół, mają w naszym mieście do dyspozycji dwie noclegownie, trzy przytuliska i sześć jadłodajni. W tym tygodniu odwiedziliśmy stołówkę dla potrzebujących przy parafii pod wezwaniem Świętej Rodziny.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja jestem siostra Lena, tutaj pracuję na stołówce dla ubogich. Ta stołówka jest prowadzona przez Caritas, czyli zespół Caritas parafialny, także nadzoruje głównie Caritas Częstochowska, a poza tym już ksiądz proboszcz nad wszystkim się czuwa. Na co dzień przychodzi tak mniej więcej od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu ludzi mających rodzin, a większość z nich to są samotni, a niektórzy już mają rodziny. Nie, niektórzy wolą jeść na miejscu, a niektórzy wolą wziąć dla swoich rodzin tą zupę i na co dzień dostarczamy zupę i chleb. Działamy od poniedziałku do piątku, a w soboty, niedzielę są wolnymi dniami.
To jest dla nas w ogóle ważne miejsce, najważniejsze.
My się tu modlimy codziennie z siostrą. Mamy bardzo kochaną siostrę, która już nas zna po imieniu.
Oczywiście.
Bardzo dużo nam pomaga.
No po prostu się tu spotykamy wszyscy codziennie i spożywamy to, co nam dadzą. To jest tylko wszystko.
Ja tu jestem na tej stołówce już od trzech lat, więc mniej więcej znam ich imiona, a także jeżeli chodzi o twarze, to już bardzo dobrze kojarzę. A natomiast nie jestem w stanie wszystkich zapamiętać imionami, a ci, co na co dzień współpracują z nami, czyli na, przy obieraniu um, ziemniaki, marchew, czy na sprzątanie każdego dnia wyznaczamy po dwie osoby, to także mniej więcej tych ludzi zapamiętam imionami.
Po prostu osobą bezdomną, mam trzydzieści lat. Zamknęła mi administracja miejsce zamieszkania i przychodzę albo tu, albo jeżdżę na Kingi, albo do Barnaby chodzimy.
Barnaby.
Gdzie się da. Byleby było coś na żołądku ciepłego.
Większość z nich jest z Częstochowy, a niektórzy z przejazdem tutaj. Jak się dowiedzą, że jest tu stołówka, jest ciepły posiłek, to wpadną i także um, oni są już z ubogich rodzin przede wszystkim, a niektórzy, no to trudno powiedzieć, no to też pochodzą z takich rodzin patologicznych.
Ja jestem dwanaście lat na ulicy. Co z tego, że jestem budowlańcem, jak zarobię te tysiąc dwieście złotych, a mieszkanie, kurde, z tysiąc złotych kosztuje. Tak to, że tutaj jak przychodzimy, to akurat mam ten gorący posiłek, nie? Ulica mnie to wprowadziła do tego, że parę razy byłem sobie w kryminale. No i co, wychodzę, wchodzę, wychodzę, wchodzę, wychodzę, wchodzę. No i co mam dalej powiedzieć? No kurde, no tutaj wiadomo, że dostanę jeść, zjem gorące. No i co, no człowiek trafia z powrotem na tą ulicę, po hasiokach chodzi, znaczy no po koszach,
A chodzimy, łazimy cały dzień, gdzie się da, żeby się gdzieś ogrzeć, czy na P K P, czy na P K S.
stany. Stamtąd nas wyrzucają, robią z nas śmieci, jak to się mówi.
Tak.
Rozpoczynamy o godzinie dwunastej każdego dnia ze Słowem Bożym. No to główny cel jest naszej stołówki, żeby ich jeszcze doprowadzić do życia duchowego, a potem już częstują, częstują się.
Wie pan co, za dużo jest w Częstochowie ludzi bezdomnych, żeby mogli sobie znaleźć jakieś miejsce poważne.
No co ja tu robię, skoro nie ma bezdomności, a jestem w przytulisku?
Jest strasznie dużo,
No chyba sama nazwa, tak?
jest strasznie dużo mieszkań pustych, którym nie chcą dawać takich mieszkań, nie? Chociaż takie jakieś tam socjalne, nie? Dla takich jak my, nie?
Jasne.
Wiadomo, nie? Pomoc jakaś tam powinna być, tak?
Proszę, smacznego.
Ze względu tam urzędu czy czegoś tam, nie? A my jesteśmy
Ja coś jeszcze panu powiem. Ja mam mieszkanie, dostałam z Urzędu Miasta. Proszę się zapytać tutaj ludzi, jakie ja mam mieszkanie, jakie mi dał Urząd Miasta mieszkanie.
Jak pan zobaczył, to pan się...
Nie da się mieszkać. Po prostu się nie da mieszkać. To jest nora.
Siostra przyjechała z Indii, gdzie chyba jest jeszcze większa bieda, tu żeby w Polsce pomagać. Skąd taka decyzja?
No, przepraszam bardzo, bo to pytanie mi czasem już przeraża, dlatego że <laughs> kraj polski, to, kraj indyjski to jest pięć razy większy niż polski, bo też tak, że kiedyś myślałam, że u nas jest więc większa bieda, a tutaj jest mniejsza, ale żyjąc tutaj, to już poznałam, że tu jest bardzo dużo potrzebujących ludzi niż w naszym kraju. A druga sprawa, że tu potrzebują ten pokarm duchowy dla nich, a zarazem już pokarm dla ciała.
Zapłać.
Do widzenia.
Ja mam to.
Mam szczotkę, chcesz?
Daj, bo ja mam damską, damską. O, dzięki, no dzięki. Elegancko. No, dzięki Bóg zapłać z Panem Bogiem.